Witajcie, z tej strony TheRealSliwka, a to jest 11. odcinek z gry Super Mario 3D World i dzisiaj wybierzemy się rakietą do następnego świata. Ostatnio sobie ukończyliśmy świat gwiazdkowy i tym razem, słuchajcie, jest to kolejne miejsce w kosmosie. Tym razem będzie to świat grzybkowy, <laughs> czyli 10. Ok, więc świat grzybkowy 1, Night Falls on Really Rolling Hills. Ok, czyli od tego momentu będą to już jakby poziomy, które już znamy, tylko jakby z jakimiś modyfikacjami. No więc nie wiem, kim sobie dzisiaj zagramy. Może Toadem, bo w sumie czemu nie? I tu na przykład mamy coś takiego, że musimy się bardzo pośpieszyć, żeby zdążyć. Więc trzeba zbierać te timery. Gdzie są te gwiazdki jeszcze, to trzeba ogarnąć na pewno. Na górze? Chyba tak, bo... Nie, to jest tylko timer. O nie, nie w tą stronę. <laughs> Okej. Fireflower, dobra, to się przyda. Okay, to weźmy go. Dobra. Jest Fireflower, tylko teraz gdzie są te gwiazdki? Gdzie są gwiazdki? One up, okej. 100 żyć. Pierwsza trzycyfrowa liczba, słuchajcie. Dobra, zobaczymy. Wow! Czekajcie, no nie. Zdążę? Zdążę, bo jestem Toad. O, dobra. Toad jest bardzo szybką postacią. Jak wszyscy wiemy. Nie wiem, czy w ogóle powinienem zbierać te wszystkie monetki, skoro czas tutaj... No nie. Czas szybko nam się może skończyć, no ale te zegary warto zbierać zawsze. Ok, 40 sekund jeszcze zostało. Mamy tą sekcję podziemną teraz. No i też wydaje mi się, że od tego momentu już stempelków nie będziemy zbierać, tylko trzy gwiazdki trzeba zdobyć i szczyt flagi. Więc tam jest jakaś rura, tu jest... O, no tak, zapomniałem, że kiedy tak Ground Pounda zrobimy, to przez chmurkę przenikniemy, więc dobra. Teraz co tu jest? Tu będzie trzecia gwiazdka? Może ja tutaj najpierw sobie to wezmę. Okej, teraz przejdę. Tak, dobra. Na szczęście jest tutaj troszeczkę czasu. Aha, Spiny też mogą nam zaznaczać te panele. No ale w sumie to lepiej ich pokonać.
I tak, jest to trzecia gwiazdka, okej. No, szybko nam poszło. No bo w sumie nie mamy innego wyboru, musimy to zrobić szybko. I teraz wracamy. Teraz trzeba tylko zdążyć przejść poziom i tyle. Zdobędę monetki, bo w sumie czemu nie? Zawsze warto. No i jest koniec, patrzcie. Wow, ostrożnie. <laughs> Dobra, jest szczyt, dobra. No to się udało na szczęście, więc na spokojnie, pierwszy poziom już ukończony. Dobrą postać sobie, myślę, wybraliśmy. Oczywiście już teraz bez stempelków. Potem zobaczę, ile w ogóle jest poziomów w tym świecie. Bo tam, gdzie jest ta bardziej różowa część, no to to już jest inny świat. Ale jest tutaj też ten Mystery House. Mystery House Brawl. Czyli chyba moja hipoteza się sprawdziła, że <laughs> poziomy z Kapitanem Toadem występują w światach nieparzystych, a Mystery House w światach parzystych. Okej. Okej, czyli tutaj musimy akurat pokonać przeciwników. I to w sumie tyle. No i zaraz zobaczymy, czy to... Znaczy w przyszłości zobaczymy, czy to faktycznie jest prawda zawsze. O! Dobra. Pokonany. Oczywiście tych kuli śnieżnych nie trzeba rozwalać. Wow. Tych też muszę pokonać? Nawet nie znam ich nazwy. Ale faktycznie czasem się pojawiali w poprzednich poziomach. Boomerang Bro, okej. Może boomeranga dostanę od nich? Nie. A szkoda. Mógłby się przydać. Dobra, następne wyzwanie. A, no tak. Coin Kofera trzeba pokonać. Tylko szybko, szybko, bo... Dobra, okej. Udało się. Teraz gumby. Z grzybkiem? Okej. Może być. W sensie i tak już mi się nie przyda, ale... Fajnie, że jest. O, tutaj możemy Fireflower sobie na nich użyć, bo... Ogień nawet ich pokona, kiedy są w tej swojej rozpłaszczonej formie. Kamek? Nie, Magikoopa to jest Magikoopa, bo Kamek to jest ten boss, a Magikoopa to jest ten jakby podstawowy przeciwnik. Okej. Piranha Creeper? No nie. Szybko zdążę? Aha, jeden Ground Pound wystarczył, żeby pokonać każdego z nich. Okej, co teraz? Te, nie Fire Bro, tylko te Hammer Bro. Okej. No nie, oberwałem, ale gwiazdka jest, więc poziom ukończony.
Wynik taki, 65 300. Nie ma znaczenia, ale no jest jaki jest. Okej. Poziom ukończony i teraz mamy poziom drugi. Spiky Mount Pinpole. I teraz w sumie nie wiem, czy... Dobra, no jak jest już Toad, to zagrajmy Toadem. Tutaj by się bardziej Luigi przydał, ale dobra, czyli to jest normalny poziom. To jest jakby remix poziomu 1.3. Więc wejdźmy na te drzewa, zobaczymy, co tu jest. No musimy zbierać te key coiny. Na szczęście bez pośpiechu, więc okej. Dobra, Fireflowera użyję. Nie ma co trzymać go w rezerwie. Skoro zaraz będziemy mieli nowego power-upa do zdobycia. O, jest gwiazdka, dobra. O! Chwila, to jest ten dzwoneczek, co nam pozwala się jakby... Tak, w statuetkę zamieniać. Coś takiego też było w Super Mario 3D Land, tylko to była druga wersja stroju Tanuki. Tam się zamienialiśmy w kamienny posąg. Tylko teraz, kiedy chcemy zrobić dive'a, to nie możemy, bo od razu się zamieniamy w posąg, więc to jest... No nie! Kurde, Spike. Dobra, zaraz będzie po tobie. No nie! Zaraz będzie po mnie chyba. A nie po nim. Dobra, muszę się tam wrócić. A coś tutaj jest ciekawego? Nie, tutaj tylko coinsy. Chwila. Tak. O. Okej. Tylko nie wiem, czy nie potrzebujemy tego power-upa tutaj. Chociaż w sumie to... Nie wiem, chyba nie. Zobaczymy, jak to będzie w przypadku ostatniego. Znaczy... No... Niby potrzebujemy, ale... W rzeczywistości nie. Da się to zrobić bez niego. Więc na luzie daliśmy radę. Teraz kolejny Spiny. O! Jest dzwoneczek. O nie! Kurczę, myślałem, że spadnę. <laughs> Przez ten niewidzialny blok. Okej, dobra. I oczywiście, kiedy jesteśmy w tej swojej złotej wersji, to wtedy nic nie może nam zrobić krzywdy. I też oczywiście, kiedy spadamy z dużej wysokości, to też możemy sobie tak monetki farmić, patrzcie. Oczywiście <laughs> nie ma co tego robić, bo to jest słaby sposób na farmienie monetek, ale no jakby ktoś chciał, no to można. No nie, kurczę. Dobra, zrobię tak. Chwila. O, tak lepiej.
Teraz jeszcze ostatnia gwiazdka i ostatnia monetka. Wejdę tutaj, co tu jest? Tu jest gwiazdka chyba, tak. Ale monetki nie widzę. Może jest na górze. Jest, dobra. Okej, skaczemy z góry. <laughs> No dobra. O! Lecimy! O nie! O, o. O! O, prawie trafiłem. <laughs> Okej. No to zaraz kończymy poziom. Jest, dobra. No to w sumie spoko, że po tylu poziomach jest jeszcze nowy power-up. Jest to oczywiście taki jakby remake tego Catbella, ale no w sumie jest to coś nowego wciąż. Okej. No więc teraz trzeci poziom. Zobaczymy, co tam będzie w nim czekać. Trzeci będzie po prawej. Tak, Deep Black Jungle Drift. Czyli to będzie po prostu ta tratwa znowu, tylko że w ciemności chyba? Dokładnie. Aha, i musimy użyć tego, żeby się obronić przed Boo i ogólnie wszystkimi duchami. Więc może wejdę na... No właśnie, jest gwiazdka. O, no to super, że mogłem to przewidzieć. Świetnie, ale dobra, jest na szczęście kolejna lampa. Możemy sobie na następną tratwę już przeskoczyć. Nie wiem, czy opłaca się ich w ogóle pokonywać, no bo nie wiem, czy coś z tego dostanę. Tam jest gwiazdka po lewej. Dobra, jest tratwa i teraz... A, są chmury, dobra. No to dobrze. Została ostatnia. Ale patrzcie, to jest jakby skrócona wersja tego poziomu, coś takiego? Chyba tak. Czyli ostatnia gwiazdka powinna być gdzieś tutaj przy nich. O! Na górze? Zobaczmy. Tak, jest na górze, tak jak ostatnio. Okej. Teraz gdzie jest wejście na górę? Tutaj, dobra. W porządku. To wchodzimy. Aha, tam były monetki, ale no już trudno. Niech kapitan Toad je zatrzyma. Chociaż on pewnie zaraz je dla nas, ale... No wybacz. Nie zabrałem ich. 101 sekund tylko, no sekund w cudzysłowie. Będę mówił, że to są sekundy, ok? Bo nie chcę się mówić jednostek czasowych za każdym razem. Więc po prostu będę mówił sekundy. Chociaż wiadomo, że sekundy to nie są. Ok, grzybek 4, Trouble in Shadow Play Alley. O, też był taki charakterystyczny poziom.
100 sekund, okej. Power up sobie losujemy. O, gwiazdka, okej, idealnie. W sumie gwiazdka się chyba najbardziej przyda. Nie, chwila. Możemy się tu wspiąć? Nie możemy się wspiąć. Dobra, potrzebujemy bumeranga chyba. Żeby zdobyć tą gwiazdkę tutaj. Z pewnością. Tak. O nie, skok Toada. To najgorsza rzecz na świecie. Okej. To jest gwiazdka druga? Po prostu? A tam jest trzecia. One up. Okej. No tak, to jest po prostu druga gwiazdka. Może jeszcze nie będę ich pokonywał. No nie, oberwałem. Dobra. To mnie nie skrzywdziło, ta bomba w sensie? Okej. Dziwne. Teraz wejście na górę. A, jest blok niewidzialny, dobra. Tylko żeby tutaj tego nie zniszczyć najpierw. <laughs> No nie. A, szybko, szybko. Dobra, jest. No kolejny szybki poziom. Bardzo szybki. Okej. 86 sekund. Spoko. Prawie 300 gwiazdek. No jak ten poziom przejdziemy następny, to będzie już 300. Ale tu jest widocznie 7 poziomów i ten Mystery House tylko, więc to krótki świat bardzo. Znaczy, może normalnie nie by był on krótki, ale z racji tego, że poziomy są takie bardzo uproszczone, no to wiecie. Okej, grzybek 5, back to hands on hall. O! To będzie fajne, ponieważ ten poziom bardzo, bardzo mi się spodobał. Ta jego właśnie funkcja z wykorzystywaniem tych no tego kursora. Luigi spadł, widzieliście? Okej. Idziemy dalej chyba. Oczywiście to będzie jakaś tam jego skrócona wersja, tylko bumerang? Nie. Niestety nie. O, piłeczka. To nie jest tenisowa, tylko baseballowa. No właśnie, ostatnio też się pomyliłem, powiedziałem, że to jest tenisowa. Ale tenisowa jest przecież zielona. Ała, oberwałem. O, Goomba też. <laughs> Okej. Brzmi dobrze. Znaczy po prostu nie brzmi dobrze, tylko po prostu to było dobre. O nie! A! O! Kurde, prawie go miałem od tyłu. O, no nie! Ale snajper. Dobra, biorę to. No piłeczki baseballowe ciągle.
O! Oj, to jest fajne, że możemy sobie tak rzucać. No nie! Czemu w to wbiegłem? Nie wiem. O, gumby są. O, nie, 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 nie. O! O! <laughs> Okej, to było dobre. Jakoś się wyratowałem. Patrzcie, coś tam jest chyba. Nie, coś tam było, czy... Nie, wydawało mi się, że tam był ten różowy, znaczy fioletowy warp box. Ale chyba to mi się coś tylko przewidziało. No nie, tam jest tylko ten gong. I tyle. Ale tu jest za to gwiazdka. Pierwsza zresztą, okej. Czyli nic nie minęliśmy na razie, spoko. A tutaj musimy rzucić w ogóle. No, nic trudnego. Okej. Wow! O! Bumerang zablokowany. O, pięknie. No tutaj coś jest. Aha, bo ja tą piłkę mogę podnieść też tym kursorem. O! Okej. No to jest wszystko. Co dalej? Dalej mamy tą sekcję co wcześniej, ale tym razem podczas dnia. No ciekawie to wygląda. Ale zdążę, zdążyłem. Jeszcze jedna gwiazdka. Tutaj jest, tylko jak się tam do niej dostać? Potrzebujemy warpboxa, wow! Ale go rozwaliłem. A, gong, dobra. Nie. Jakiś inny gong tu musi jeszcze być, żeby dać mi tylko warpboxa. Dokładnie, to będzie to. Okej. Okej, spoko. To mi się podoba jak najbardziej. I teraz tylko kończymy poziom i to wszystko. O nie. Dobra, nie chcę oberwać, bo to zawsze będzie dodatkowe życie. Okej. No i jest 108 życie, słuchajcie. Bardzo fajnie. No i mamy 300 gwiazdek równo. Już w sumie to nie pamiętam, ile ich jest w całej grze. No ale myślę, że już się zbliżamy do końca powoli. No bo nie będzie też tych światów bonusowych tak ogrom. I tak już więcej niż jeden świat bonusowy to jest dużo jak na gry Mario. Okej, grzybek 6, Gigantic CC Crack. Znaczy pamiętam, że w Mario 3D Land było 8 zwykłych światów i 8 bonusowych, <laughs> więc i tak sporo. Okej, mamy Taifu. Pierwszą gwiazdkę już widoczną. Tylko coś... A właśnie, coś tu jest. Tylko co? Monetka, ale coś jeszcze.
Nie. Nic. Okej. O nie! Nie zrzucaj mnie. Dobra. Jest. Teraz skaczemy. Jest warp box, ale coś tu jeszcze może być ciekawego? Monetki tylko. No dobra. To spadamy. O! Ale to jest Gigantic, czyli będzie to pewnie Mega Mushroom albo coś takiego. Okej, tutaj co jest? One up, okej. No chyba to będzie Mega Mushroom właśnie. No jest, dokładnie. Wow! Nawet Taifu można pokonać dzięki niemu. <laughs> Ładnie. Wow. Ale fala uderzeniowa. A tutaj co jest? Tu jest chyba gwiazdka. Tak, tylko żeby nie spaść. Okej. Dobra. Idziemy dalej. Aha, i teraz w ogóle nie ma tej sekcji podwodnej. W sumie to dobrze. Dobra, wrócę to sobie w ten sposób. A tu jest gwiazdka. W porządku. Dobra, teraz Taifu pokonujemy. Żeby nam tutaj nie przeszkadzali później. Ło! Okej. Wow! Ile ich tu jest? Tu pewnie będzie kolejny Mega Mushroom. Dokładnie. No to już po was. Wow. Ale tu ich daleko odpycha. Dobra. Okej, wszyscy spadli. To ruszamy dalej. I to będzie już końcówka. Oni robią 3 strzały, dobra. Teraz tak. Albo nie. Jest na szczęście szczyt. Myślałem, że nie doskoczę na górę, ale jest. Także fajnie. No i został ostatni poziom już. 20 minut dopiero. Okej. No to będzie taki krótszy odcinek dzisiaj. Zobaczymy, jak to będzie z tym następnym światem. Nie wiem, ile on będzie trwał. Ile odcinków w sensie. Znaczy, to zależy, ile będzie tam poziomów, no nie? 240 gwiazdek potrzebnych, okej. Ostatni poziom będzie to Broken Blue Bully Belt. Okej. Zobaczmy, co tam. Jakie wyzwanie nam rzucą dzisiaj. Aha, czyli jest to po prostu ten level, tylko że brakuje niektórych tych platform, tak? Chyba tak.
O, są też te pomidory. Okej, jest na szczęście tanuki, więc bardzo dobre. Nawet nie musimy tutaj <laughs> używać tych platform w niektórych miejscach. No tam już widzę pierwszą gwiazdkę. Więc tam by wypadało jednak użyć tej platformy, dobra. A tutaj co jest? Po prostu skaczemy, tak? Wow. Dobra, rozejrzyjmy się może. Coś tu ciekawego może będzie. A, możemy się nawet tak rozglądać, nie wiedziałem. Czyli tam jest gwiazdka na końcu. I to jest, zakładam, że ostatnia. Okej, no ale tej drugiej nie widzę, więc ona pewnie będzie gdzieś tutaj. Jest jakiś zapasowy? Jest, dobra. Bardzo dobrze, więc ja tutaj sobie na to raczej wskoczę. Jest druga gwiazdka, dobra. No to chyba mogę zrobić to nawet tak. O! Pięknie. Jeszcze raz. No. Idealnie. Teraz tutaj. No i jest. Checkpoint, dobra. Okej, teraz... Dobra, nie będę ryzykował. Przeskoczę sobie z tej platformy. O, chociaż ledwo zdążyłem. No, zostawcie mnie. Muszę przeżyć. Okej. I skaczemy dalej. Ten tanuki pewnie tutaj będzie, tak? Jest. O! Szybko się przesuwają te kolczaste przeszkody. Czyli gwiazdka jest na końcu, to już wiemy, więc nie musimy tutaj się rozglądać. No, nie podoba mi się za bardzo sposób... O! Okej. Sposób, w jaki te Fire Bubbles niebieskie się poruszają, no ale dobra. Już końcówka teraz i co tu będzie? Aha, pojedyncze ale jasne, o rany. Dobra. Dobra i jest! Tak jest, dobra. Ostatni poziom ukończony. Słuchajcie, bez śmierci dzisiaj się obeszło. Pierwszy odcinek, gdzie ani razu nie zginąłem. Także spoko. No więc, znaczy, to chyba już koniec, no bo jeszcze sobie sprawdzę, czy są już wszystkie poziomy w tym świecie. Wydaje mi się, że tak, ale upewnię się jeszcze. Okej. Więc zobaczmy. Tak, świat grzybkowy już ukończony na 100%. No więc co, słuchajcie, to już wszystko na dzisiaj. Jeśli wam się ten odcinek spodobał, to proszę was o zostawienie łapki w górę i subskrypcji na kanale. No a ja już spotkam się z wami w następnym odcinku na moim kanale. No więc trzymajcie się i cześć!